O, zawraca! Mamy przejebane! Kryć się!
Cześć, witam wszystkich w Duels of Champion. Tak, zagramy sobie w duelki nasze prawilne. Co tu jest za karta? To są te nowe, w ogóle jakaś nowa talia wyszła w ogóle i nie kojarzę. I koleś z jednym HP rozdupił mnie bardzo mocno, aż przez chwilę nawet zapłakałem. Mam nadzieję, że zdążę nagrać tak szybko odcinek, zanim mi się zrenderuje drugi. Najwyżej zrobimy małe cięcie, jak mi się zrenderuje i zacznie pizgać basiwo. Okej, znalazłem nam przeciwnika. Zobaczymy, jaki będzie cwany w barach. Co my tu... O Jezus, nie chcę tyle magii na start. Dobrze, teraz trochę lepiej nam to domieszało. No ma mniejsze elo od mojego, więc jeszcze do 500 nie doszedł. Z dużym plusem jest to, że zwiększę sobie. No i tu w sumie, no co mogę przykombinować? Nic. Wjeżdżam normalnie kartą bez żadnego pierdolenia. Czekajcie, ja sobie przesunę mikrofon troszeczkę, jakby były szumy, to sorry. Okej. Dobra, i gramy dalej. Jedziemy z koksem. Inferno kontra trupy. No trupy są mocne w lejcie, zależy jakie ma karty. Jak ma karty, które będą próbowały na przykład okaleczyć moich bohaterów, moich czempionów, moje karty, to będzie problem. Będę miał karty, które na przykład będą potęgowały trucie. Również będzie problem. Tutaj sobie dam w trójeczkę i wykonam taki trik, że wjadę sobie tym, czyli już troszeczkę jestem ustawiony od góry. No ale zobaczymy, jakie on ma karty. No może mieć kartę, że mi zwinie po prostu jednym strzałem mojego byka i zostaniemy tylko z naszą sexy lady do góry, nie? Dajmy mu się popisać. Jak mówiłem wcześniej, jeszcze dzisiaj pewnie jakiś lol, a w tygodniu już później polecimy fifki i tak dalej, normalnie wrócimy do nagrywania. No nie mogłem, no pies szczekał jak pojebany, no. A co chciałem wam fifę nagrać, to kolesia z lagami miałem. Trochę też to tak nie po bożemu było, no ale on bije za 4, to my zrobimy taki trik. Zniszczymy mu tą kartę. I teraz, żeby było wszystko ok, to robimy taki trik i wprowadzamy tego byka tutaj. I atakujemy tą tutaj jego bohatera. Jak mam zmienić jakąś talię albo spróbować inną talią, nie ma problemu, mogę powoli zacząć składać. Możecie mi pisać zawsze w tym. W komentarzach, nie ma żadnego problemu. Tylko że po prostu no, ta talia jest dla mnie stworzona.
Tą talią faktycznie zacząłem ogarniać, na niej się nauczyłem grać, chociaż grałem na początku trupami i rzadko kiedy wygrywałem mecz. Teraz rzadko kiedy przegrywam i no staram się jak mogę, nie? Ostatnio dwa przegrałem pod rząd, ale w ogóle nie rozkminiałem kart tamtej talii, bo miał tą nową talię jakąś. Patrzcie, wiedziałem, że mi go odłoży skurwiel. No ale to w sumie no nic nie zrobił, on cały czas jest w dupie, kurde to... Czekajcie, może zrobię taki trik, że po prostu dobiorę sobie kartę. Dobra, mamy 4, wejdę ją z powrotem. A jak traci karty, traci ruchy. Oczywiście atakujemy dalej. Koleś, nie wiem, złą mapę musiał dostać, jakieś same magiczne dostał, czy co on tam dostał, nie wiem. Nic nie może zrobić, może zaraz wyjdzie z jakąś kartą, ale zaraz mu ją zmieciemy z powierzchni ziemi, nieważne co on położy, no chyba że ma jakieś, nie wiem, łuk szczęścia nie, ale jakieś zaklęcie, które mi zabije moje karty. Ale z tego co wiem, nie, no nie może mieć na przykład tego Inferno, co tam po 4 miecie, nie? No tutaj mi go wprowadził, mi się to w ogóle nie podoba w żaden sposób. A aby go zabić, to zrobię trik tego typu, że postaram się... A, nic nie dostałem. No ale spróbuję jeszcze w ten sposób. Też nic nie dostałem, to jeszcze w ten sposób spróbujemy. Też nic nie dostałem. Więc zabijemy sobie tu jebnę, tu jebnę. Myślałem, że dostanę tą, wiecie, tą co przesuwa potwora. No nie dostałem. No ale to co zrobić? Za tą. I jeszcze w następnej turze już wygraliśmy. Bardzo szybki mecz. W życiu bym się nie spodziewał, że taki krótki odcinek wam zrobię. No ale w sumie może niektórzy widzowie zaczną na to patrzeć, bo może krótki odcinek zachęci ich do oglądania dłuższych odcinków z Duel of Champions. A już naprawdę nie jestem taką lamą, jak byłem na początku, więc możecie mi zaufać, że nie zlamię następnych meczy. No to koleś został rozpierdolony. To nie była zwykła wygrana, tylko taka hardkorowa dominacja, nie? Widzimy się w następnym odcinku. Ja duelki lubię nagrywać zawsze z rana, więc nie ma żadnego problemu. Wyrobiliśmy się przed renderowaniem odcinka z Anno, więc jest super. Na razie, cześć pompa, zapraszam do lajkowania fanpage'a, bo tam najwięcej się dzieje. Na YouTubie to jest mało. Tam się dzieje wszystko. Na fanpage'u to sprawdzamy obecność i takie rzeczy. Na razie, cześć pompa, jebać fubu, so much.